Innymi, no, popularnie mówiąc, rdzewiak taki.
Tak, zapowiada się nasz kolega z Wrocławia, Inowłodza, przepraszam, nie pamiętam, Smyku, który wiele lat temu spolerował wyczyścił po prostu lakier do gołej blachy, pomalował go wodą z solą i to auto mu świetnie zardzewiało, nie rdzewieje dalej.
Mhm. Świetny pomysł.
Ta rdza po prostu działa lepiej niż lakier.
Warstwa ochronna po prostu.
Tak.
Warstwa ochronna, w środku zamiast tapicerki ma wyłożone
Mchem. Nie.
mchem nie, słomą.
Aha.
Słomą, workami.
W ogóle to jest taki cały styl, ponieważ on przyjeżdża, ma takie obcisłe spodenki, okulary awiatory, takie lekkie afro. Przyjeżdża na zlot właśnie tym można powiedzieć, w pozytywnym sensie słowa znaczeniu rzęchem i cały zardzewiały, w środku właśnie słoma. Kierownica chyba jest zrobiona z takiego usztywnionego łańcucha. O ile pamiętam, on przyjeżdża i rozwiesza między bagażnikiem a najbliższym słupem pranie.
Rozstawia stoliki.
Jak ma na imię ów gość, który naprawdę tutaj zaimponował, myślę, wielu słuchaczom?
Smyku.
Smyku, po prostu Smyku. Słuchajcie, nie chcielibyśmy faworyzować tutaj pojazdu Smyka, bo będą jeszcze inne, na przykład takie, które no niemal dwukrotnie zwiększyły pojemność silnika.
Tak, myślę, że, znaczy podejrzewam, że będzie cały przekrój, wszystko. Będą klasyki, będą prawdziwe rodzynki, czyli fabryczne kabriolety. Będą, myślę, no, takie też będą, czyli zwyczajne, tak?
Mhm.
Zdarza się, że przyjadą jeszcze zwyczajne maluchy. Będą takie, które wyglądają zwyczajnie, a w środku jest silnik 1.2, który ładnie robi przy odcięciu. Den, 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 den. Od razu coś jest nie tak. Coś jest nie tak. Ten koleś chyba ma inny silnik.
Mamy takiego maniaka w klubie, który właśnie ma silnik 1200 na wtrysku i niesamowite jest to, że to auto w ogóle wygląda przepięknie, a jak otwiera klapę silnika, wszystkie śrubki są pochromowane.
Ale silnik chyba kończy się w ogóle za siedzeniem kierowcy wtedy.
A,
Nie.
Nie?
skucha, skucha. Wszystko się mieści fabrycznie. Mamy też innego kolegę, który też ma silnik 1.2 i żeby było śmieszniej, to ma teraz podtlenek azotu.
Mhm. No nie! Słuchajcie, to będzie coś.
Normalnie
No musimy spotkać się na tym zlocie po prostu.
zaglądasz na tylne siedzenie, a tam butla z napisem nos. I ty mówisz, ale to jest żart, tak? To jest żart, tak? On mówi, nie, właśnie zmieliłem sobie trzeci bieg.
Dobre. Jestem pod wrażeniem. I każdy może być i pozostać przez cały weekend, moi drodzy, jeżeli pojawi się na tym zlocie. Przypomnijmy jeszcze raz, zaczyna się wszystko na motodromie rano.
O godzinie 9.
Mhm.
O godzinie 14 rusza parada spod Urzędu Miasta do Manufaktury i o godzinie 15 zaczyna się impreza w Manufakturze. Do godziny 19.
Pogoda będzie. Pogoda będzie, bo słyszałem i wiem.
I z tego się najbardziej cieszymy.
Mhm.
Generalnie trzy daty. 9 motodrom, tor kartingowy na Drewnowskiej. O 13 wyjeżdżamy i o 14 jesteśmy na początku Piotrkowskiej i gdzieś myślę, że po 15 jesteśmy w manufakturze. Czyli 9, 14 i po.
Wyszła też taka specjalna seria limitowana Fiata 126p i to chyba były Fiaty w kolorze żółtym i czerwonym tylko w trakcie tej, nie wiem, około...
Happy end, tak, końcówka i tam ostatni pojechał do papieża, do Watykanu.
Chyba tak, ta końcówka, tak. Powiedzcie, czy...
Do muzeum w Turynie dokładnie.
Mhm. Czy któryś z tych pojazdów też pojawi się na zlocie?
Na pewno to jest...
Na pewno? Myślałem, że nawet, że być może, bo to też jest unikat, jak diabli, no.
Na pewno. To jest limitowana seria 1000 numerowanych egzemplarzy, 500 żółtych, 500 czerwonych.
Tak, tak.
Na pewno pojawią się takie egzemplarze. Mam nadzieję, że czerwone też przyjadą, bo żółty jest bardziej rozpoznawalny, bo to jednak kolor był specjalnie dedykowany do tego pojazdu, natomiast czerwony jednak się trochę wtapia.
Mhm.
Na pewno przyjadą happy endy. Nie wiem jakie numery, natomiast na zlocie ogólnopolskim właściciele happy endów zapowiadali, że pojawią się w manufakturze, jeżeli tylko dojdzie to do skutku. No i jak słyszymy, doszło.
Ja myślę, że mówisz tak tylko dlatego, że masz żółtego. Tak mi się coś wydaje, to takie przeczucie.
Tylko że ja nie mam happy enda, ja mam jeden z pierwszych Yellow Bahama i Yellow Bahama jest to mój, stał się to mój ulubiony kolor, odkąd go kupiłem.
Yellow Bahama. Bahama mama. Ja myślę, że możesz sobie dorabiać jako ratownik potem na plaży, jedziesz tym żółtym.
No właśnie, panowie, ja myślę, że jeszcze po tym, ja myślę, że jeszcze o tym, że ktoś wyjeżdżał na wakacje, a nie urządzał sobie przejażdżki na przykład po mieście maluchem, świadczył fakt, że była otwarta klapa od silnika, tak? Czyli chłodzenie.
O tym są różne teorie, bo najnowsze,
Ja też słyszałem tak, że to w ogóle nie miało nic wspólnego z chłodzeniem, jeszcze gorzej zakłócało w ogóle przepływ powietrza.
że ja jestem fanem tej teorii, to znaczy, że przez tylnie kratki wylatuje ciepłe powietrze, a tak to nam się po prostu zlewa po szybie i wpada z powrotem i robi tam straszny kocioł, więc ja jeżdżę z zamkniętą klapą.
Ja bardzo lubię jeździć uchyloną, ponieważ uważam, że to po prostu wygląda dobrze.
Stylowo, prawda?
Stylowo wygląda i nie znam drugiego samochodu, w którym można sobie uchylić klapę.
Ja chciałem tylko powiedzieć, że mimo, że to ty masz okulary, to wychodzi na to, że ja jestem rozum, a ty jesteś serce. <laughs>
Panowie, jeszcze na zakończenie zapytam was o sprzęt muzyczny, bo muzyka w dobrej furze to podstawa, tak? Nie oszukujmy się. Wiadomo, że ta półka z tyłu czasami była cała zabudowana po prostu przez głośniki, czasami trzeba było ją wymontować i wstawić tam po prostu płytę pilśniową, do której wędrowały dwa potężne, dwudrożne głośniki. Jak to jest u was? Robicie takie zabudowy?
No mi wpadł okazjonalnie, wpadła mi taka, ale w porównaniu z kolegami muszę powiedzieć, że malutka tuba, jakiś tam wzmacniacz i można zrobić tak bas, że się nie da słuchać. Natomiast myślę, że będzie parę maluszków, Cinek i myślę, że Piotr Wielki, którzy mają, no po prostu nie mają tylnej kanapy, tak? Tam jest po prostu jeden wielki głośnik.
Tak, dobre. Ale nie był to tak zwany włam, bo swego czasu też niestety popularne były po prostu włamy do samochodów i wyciągali głośniki, no.
No, takiego miałem kolegę, który miał tak zabudowane, że nie dało się tego, to po prostu było skonstruowane w środku i tyle.
Aha, nie dało.
<laughs>
Ja pamiętam, Kilka maluchów temu. Mój brat wziął go kiedyś do garażu i ponieważ miałem nieprzymocowane radio, przykręcił je po prostu, ordynarnie dociął taki płaskownik, przykręcił do karoserii i słuchajcie, na następny dzień miałem włamanie do samochodu. Poniszczoną miałem całą deskę rozdzielczą, ale radio było.
Jednak, widzicie, moi drodzy, dobry sprzęt w samochodzie marki Fiat 126p i dobry bas powodował, że czasami też powstawał kabriolet po prostu, bo zrywało dach, jak się dobrze podkręciło, prawda?
Dobrze też odstrasza komary, one po prostu opadają. <laughs>
Bardzo serdecznie dziękuję wam za spotkanie. Spotkajmy się na rynku manufaktury na wielkim zlocie, tam około 100 pojazdów, maluchy, fiaciki, czyli po prostu Fiat 126p. Kofeini i Max byli moimi i państwa gośćmi. Dziękuję serdecznie.
Ja jeszcze chciałem na zakończenie powiedzieć, że pozdrawiamy dwie osoby, które zgłosiły się na fejsie z klubu, czyli Portos i Jarząbek. Do zobaczenia w sobotę.
Dzięki serdecznie.
Do zobaczenia.